Punkt sto trzydziesty siódmy. W taki właśnie sposób zrozum pojęcie zivug de A K A działające w wyższych światach tak, że bez względu na to, że zivug, połączenie, zlanie oraz A K A oznaczające zderzenie i odpychanie, są to dwa przeciwieństwa, ale w każdym przypadku one współdziałają w jednym zarządzaniu, razem w jednym i tym samym czasie, ale w dwóch miejscach, a mianowicie awijut, grubość pragnienia, i kaszjut, twardość masachu. I pamiętaj to we wszystkich miejscach tej mądrości. To jest wszystko niezmiernie ważne, co on powiedział, i należy to zawsze pamiętać. W obiekcie duchowym znajdują się dwie podstawowe rzeczy. Jest to awijut, czyli grubość pragnienia, czyli ogromne pragnienie przyciągnięcia światła i nasłodzenia. I to pragnienie przyciąga to światło i nasłodzenie. Ale w momencie, kiedy to światło i nasłodzenie przychodzą do tego pragnienia i chcą je napełnić, w tym momencie budzi się inna siła, budzi się siła twardości masachu, która nie wpuszcza tego światła i nasłodzenia do pragnienia, do jego wnętrza. Nie pozwala, żeby ono napełniło to ogromne pragnienie otrzymywania i, można powiedzieć, odpycha z powrotem to światło. I to odepchnięte światło staje się naczyniem, w które ubiera się światło wyższe zamiast ubierania się w to naczynie, w to pragnienie. Jest to jedna z najbardziej podstawowych zasad w całej mądrości Kabała i we wszystkim, co dotyczy duchowego. Jeżeli nie ma tych dwóch rzeczy, tych dwóch sił działających jednocześnie, to nie ma żadnego poziomu duchowego. Zawsze trzeba o tym pamiętać. Dotyczy to każdego obiektu duchowego i w tym, uwaga, każdego z nas jako kabalisty, który znajduje się na poziomie duchowym, przyciąga i otrzymuje duchowe światło. Otrzymywanie duchowego światła to nie jest otrzymywanie jakiegoś nasłodzenia w moje pragnienie otrzymania tego nasłodzenia.
Moje pragnienie otrzymania tego nasłodzenia, ono przyciąga je do mnie. I to pragnienie ja muszę mieć. I ono musi być silne, mocne, trwałe. Musimy takie pragnienie przyciągnięcia duchowego światła w sobie wybudować. To jest bardzo trudne i jest to proces. Proces, który trwa często bardzo długo. Ale kiedy uda nam się już wybudować to pragnienie przyciągnięcia duchowego światła tutaj, uwaga, duchowego światła, nie pragnienie napełnienia się jakąś rozkoszą natury ziemskiej, materialnej. Takie rzeczy w ogóle nie mają odniesienia do tego, o czym my tutaj mówimy. Mówimy tutaj o wybudowaniu w sobie pragnienia przyciągnięcia światła duchowego. I jeżeli takie pragnienie już mamy, to pragnienie przyciąga to światło duchowe. Ono do nas przychodzi. Światło duchowe to jest ogromne, potężne nasłodzenie, do którego nie można porównać absolutnie żadnego nasłodzenia materialnego. Ono jest ogromne. I dlatego wtedy, żeby to światło otrzymać, potrzebny mi jest masach, który nie wpuści tego światła w moje pragnienie, pomimo tego, że ja bardzo tego pragnę, żeby ono w nie weszło. Bo gdybym ja nie pragnął, to ono by do mnie nie przyszło. Ale, i tutaj jest właśnie paradoks, jeżeli ono przychodzi, to ja nie mogę pozwolić na to, żeby ono weszło, lecz muszę to światło odepchnąć od siebie. I tutaj budzi się siła kaszijut, twardości mojego masachu. I te dwie rzeczy, te dwie siły, one zawsze występują razem. Może być pragnienie, które nie ma masachu, może takie pragnienie wystąpić, wtedy to pragnienie przyciąga światło, światło wchodzi w to pragnienie, pragnienie wchłania je, ale tak naprawdę to światło nie pozostaje w nim. Dlatego, że tutaj zaczyna działać, zaczyna działać zakaz, zaczyna działać cimcum, skrócenie. Ono nie pozwala napełnić takiego pragnienia. Takie pragnienie od cimcuma alef nie może zostać napełnione. I dlatego takie pragnienie nie jest pragnieniem duchowym. Nie mamy tutaj w ogóle do czynienia z żadną duchowością.
Duchowość pojawia się w momencie, kiedy jest pragnienie i jest masach. Masach jest zawsze połączony z pragnieniem. Masach sam w sobie w zasadzie nie istnieje. Dlatego, że cóż ja mogę odepchnąć, skoro nie mam żadnego pragnienia? Ale jeżeli są te dwie rzeczy, wtedy mamy do czynienia z poziomem duchowym. Jest pragnienie, pragnienie przyciąga światło, ale kiedy ono przychodzi, światło odpychamy i wtedy to odepchnięte światło, czyli co? Czyli nasze pragnienie oddawania, nasze pragnienie upodobnienia się do Stwórcy, bycia takim jak dający. To jest nasz masach, który nie pozwala wchłonąć nam światła w pragnienie napełnienia siebie samego. On odpycha od tego pragnienia światło, ponieważ my chcemy upodobnić się do dającego, być jak on. I wtedy to nasze odepchnięte światło nabiera właściwości oddawania, ponieważ my je jak gdyby nasycamy swoim pragnieniem oddawania i bycia takim jak Stwórca. A skoro ono, to światło odepchnięte od nas, nabywa takich właściwości, to wtedy staje się podobne we właściwościach do światła Stwórcy, które przychodzi z góry, i dlatego to światło może się w nie ubrać, mogą się ze sobą połączyć razem. I w ten sposób my stwarzamy naczynie na duchowe światło. To naczynie to nie jest naczynie wewnątrz mnie. Ja nie otrzymuję tego światła w siebie, ja otrzymuję je jakby na zewnątrz, ale cały czas jest to moje światło, otrzymane przeze mnie. I to jest światło duchowe. I takiego światła nie można otrzymać w żaden inny sposób, jak właśnie przy pomocy tych dwóch sił. Pragnienia otrzymania i jednocześnie działającego masachu, który nie pozwala tego pragnienia napełnić. Mówimy tutaj o poziomach duchowych, ale my pracując zaczynamy od poziomów materialnych. I zanim dojdziemy do poziomów duchowych, jeżeli w ogóle dojdziemy, bo to jest dawane bardzo niewielu, zanim do tego dojdziemy, każdy z nas musi pracować na takim poziomie, na jakim w danym momencie się znajduje. Na takim poziomie, jaki sobie wypracował poprzez naukę i poprzez pracę nad sobą. Każdy z nas znajduje się na jakimś poziomie i na tym poziomie musimy pracować.
I na każdym poziomie są jakieś możliwości wypracowania sobie jakiegoś pragnienia, czyli jakiejś grubości, jakiegoś awiut, na każdym poziomie. I są możliwości wypracowania sobie masachu, który w to pragnienie nie wpuści napełnienia. Wszędzie i na każdym poziomie są takie możliwości i każdy z nas na swoim poziomie, na którym się znajduje, takie możliwości powinien wykorzystywać i starać się z tym pracować. Oczywiście zarówno jedno, jak i drugie, pragnienie i masach, one mogą występować w bardzo wielu różnorodnych formach, na wielu poziomach. Cała ta praca to jest proces wieloetapowy i wielopoziomowy. W jaki sposób tę pracę wykonywać, my się uczymy na wszystkich naszych lekcjach, przede wszystkim w Zoharze. Tam jest metoda. Tam jest cała ta struktura, w której pracujemy. I dlatego ważne jest, żeby uczyć się i przerabiać wszystkie nasze tematy. Dzięki temu nasza wiedza na temat tej pracy rośnie i możemy tę wiedzę wcielać w życie. Możemy z tym pracować. Codziennie, w naszym normalnym, codziennym życiu to robimy. To jest właśnie praca kabalisty. Nauka, czyli uczenie się tych wszystkich zasad, całej struktury rzeczywistości, jak ona jest zbudowana, jak funkcjonuje, jak działa cały ten aparat naprawy, w jaki sposób możemy odnaleźć te wszystkie elementy w sobie, w swoich odczuciach, w swoich pragnieniach, w jaki sposób możemy włączyć się w ten proces naprawy. Tego się dowiadujemy ze wszystkich naszych lekcji. I druga rzecz to jest wcielenie tego w praktykę, w naszym codziennym życiu. To jest właśnie bycie kabalistą. I wtedy powoli, krok po kroku, poziom po poziomie wchodzimy coraz wyżej, wybudowujemy w sobie coraz większe i grubsze pragnienie i jednocześnie coraz bardziej twardy masach.
I dzięki temu możemy wybudować prawdziwe duchowe kli. Za każdym razem coraz większe, coraz bardziej obszerne, coraz bardziej szerokie. Szerokie dlatego, że kli duchowe to jest hasadim. To jest światło oddawania, które wychodzi od naszego pragnienia oddawania, od naszego własnego pragnienia bycia miłosiernym, dobrym, oddającym, podobnym do Stwórcy. To wychodzi od naszego masachu i w to ubiera się światło Stwórcy, duchowe światło. To właśnie światło, które jest pragnieniem i marzeniem wszystkich kabalistów i tak naprawdę jest to pragnienie i marzenie wszystkich istot na świecie, dlatego że to światło, przychodząc do istoty, daje jej życie, daje jej szczęście. Ono niszczy i anuluje wszelkie zło, jakie odczuwa istota. Wszelkie i każde.